Ekipa Chrumasa. Odcinek drugi. Podaj gruszkę. Ta historia miała swój początek na przerwie. Chrumas i Uchol zastanawiali się, czy ciekawsza jest piłka nożna, czy piłka halowa.
Tylko trawa. Jak zgłodniejesz, zawsze możesz coś skubnąć.
Jako świnka osobiście wolę grać w hali. Szybsze tempo, więcej zmian.
A na jakiej pozycji lubisz grać najbardziej?
Re- rezerwowego.
Do klasy weszła koza Meee, która w tym tygodniu pełniła obowiązki dyżurnej. Meee przyniosła ze sobą koszyk, w którym były...
Owoce i warzywa. Dzisiejsza dostawa.
Super! Grucha! Ale za co?
Gdzie mi tu owoce zabiera? Najpierw pokwitowanie trzeba podpisać.
Za bardzo się wczuwasz.
Co?
Mój dyżur, moje zasady.
Uwaga, Meee! <laughs> Za tobą!
Meee odwróciła się tylko na sekundę. To wystarczyło, by Uchol zabrał dorodną gruszkę. Meee wwierciła spojrzenie w Uchola, w tym czasie Chrumas też podkradł gruszkę.
Ty, Chrumasie, przeciwko mnie!
Twoje zasady, nasze owoce!
Wie, wiejemy, Chrumas!
Stać! W imieniu prawa! No i nie zatrzymali się.
Chrumas, tutaj! Ta klasa jest pusta.
To co teraz, kumplu? Zjadamy.
Nie, lepiej zagrajmy. Patrz na mnie. A.
Ja cię! Żonglujesz gruszką jak piłką, super! A podaj!
Przyjmij na klatę. Ekstra! Jak lewy. Dawaj, podajemy do siebie z pierwszej gruszki.
Masz!
A teraz nie ma na nas.
Nagle do klasy weszła Meee.
Co wy wyprawiacie?
Przestraszony Uchol z całej siły kopnął gruszkę. Owoc poszybował z ogromną prędkością prosto w okno.
To żeście się doigrali. Szyba wybita!
To był wypadek.
No, no właśnie.
A granie owocem też wyszło wam przez przypadek? Nie wiecie, że jedzenie nie służy do zabawy? To były takie smaczne gruszki.
Zawstydzony Uchol sięgnął po leżącą na ziemi poobijaną gruszkę.
Nie, nie jest tak źle. Wystarczy trochę przetrzeć tu i tu.
Ta.
I rozpadła się na dobre.
O.
A zaczęło się tak pięknie. Od sadzonki w ziemi. Sadownik ją podlewał, pielęgnował. W końcu wyrosła grusza i owoce, które zebrano specjalnie dla was. Wszystko w ramach akcji Owoce i warzywa w szkole. A wy graliście nimi w piłkę.
Chłopcy zrozumieli swój błąd.
Przepraszamy, więcej nie będziemy.
W imieniu Matki Natury wybaczam wam.
Meee sięgnęła do koszyka.
Gruszeczkę!
A pokwitowanie?
Nie przesadzajmy z formalnościami.
No, tak!
Częstujcie się!
Pyszota! Tylko co my zrobimy z tą wybitą szybą?
Jakby co, mam wujka szklarza.
No, i to rozumiem. <laughs>
Wystąpili Julia Kamińska, Jarosław Boberek, Mirosław Zbrojewicz, Włodek Dembowski.
Współfinansowano ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Owoce i warzywa w szkole.